우리는 이 학교에 다녔던 적이 있어.
Kiedyś chodziliśmy do tej szkoły. Kiedyś chodziliśmy do tej szkoły. Kiedyś chodziliśmy do tej szkoły.
Kiedyś chodziliśmy do tej szkoły.
방학에는 매일 헬스클럽에 다닐 거야.
W wakacje będę codziennie chodził na siłownię. W wakacje będę codziennie chodził na siłownię. W wakacje będę codziennie chodził na siłownię.
W wakacje będę codziennie chodził na siłownię.
내일부터는 7시에 회사에 갈 거야.
Od jutra będę chodziła do pracy na 7. Od jutra będę chodziła do pracy na 7. Od jutra będę chodziła do pracy na 7.
Od jutra będę chodziła do pracy na 7.
내가 어렸을 때에는 놀이터에 자주 갔었어.
Gdy byłem dzieckiem, często chodziłem na plac zabaw. Gdy byłem dzieckiem, często chodziłem na plac zabaw. Gdy byłem dzieckiem, często chodziłem na plac zabaw.
Gdy byłem dzieckiem, często chodziłem na plac zabaw.
너희 중 누군가 토요일에 학교에 갔었어?
Czy ktoś z was chodził do szkoły w sobotę? Czy ktoś z was chodził do szkoły w sobotę? Czy ktoś z was chodził do szkoły w sobotę?
Czy ktoś z was chodził do szkoły w sobotę?
내일부터 1시간 일찍 회사에 오세요.
Od jutra proszę przychodzić do pracy o godzinę wcześniej. Od jutra proszę przychodzić do pracy o godzinę wcześniej. Od jutra proszę przychodzić do pracy o godzinę wcześniej.
Od jutra proszę przychodzić do pracy o godzinę wcześniej.
몇 시에 쇼핑센터에 들어갈 수 있나요?
O której godzinie można wchodzić do centrum handlowego? O której godzinie można wchodzić do centrum handlowego? O której godzinie można wchodzić do centrum handlowego?
O której godzinie można wchodzić do centrum handlowego?
가끔 우체국 옆을 지나가?
Przechodzisz czasami obok poczty? Przechodzisz czasami obok poczty? Przechodzisz czasami obok poczty?
Przechodzisz czasami obok poczty?
저녁에 산책하려면 따뜻하게 입어.
Chodząc na spacer wieczorem, ubieraj się ciepło. Chodząc na spacer wieczorem, ubieraj się ciepło. Chodząc na spacer wieczorem, ubieraj się ciepło.
Chodząc na spacer wieczorem, ubieraj się ciepło.
빨리 와. 곧 버스 떠나.
Chodź szybko, autobus zaraz odjedzie. Chodź szybko, autobus zaraz odjedzie. Chodź szybko, autobus zaraz odjedzie.
Chodź szybko. Autobus zaraz odjedzie.
너희는 어디를 그렇게 서둘러 가?
Gdzie idziecie tak szybko? Gdzie idziecie tak szybko? Gdzie idziecie tak szybko?
Gdzie idziecie tak szybko?
아이들이 기다리고 있어서 데리러 가고 있어.
Idę po dzieci. One czekają na mnie. Idę po dzieci. One czekają na mnie.
Idę po dzieci. One czekają na mnie.
Idę po dzieci. One czekają na mnie.
언제 장 보러 가?
Kiedy idziecie na zakupy? Kiedy idziecie na zakupy? Kiedy idziecie na zakupy?
Kiedy idziecie na zakupy?
우리는 지금 장 보러 가.
Idziemy na zakupy teraz. Idziemy na zakupy teraz.
Idziemy na zakupy teraz.
누가 우리를 데리러 오는 거지?
Kto przyjdzie po nas? Kto przyjdzie po nas? Kto przyjdzie po nas?
Kto przyjdzie po nas?
아빠가 우리를 데리러 오실 거야.
Mój tata przyjdzie po nas. Mój tata przyjdzie po nas. Mój tata przyjdzie po nas.
Mój tata przyjdzie po nas.
우리 맥주 마시러 언제 가?
Kiedy idziemy na piwo? Kiedy idziemy na piwo? Kiedy idziemy na piwo?
Kiedy idziemy na piwo?
원하면 지금 맥주 마시러 갈 수 있어.
Jeśli chcesz, możemy teraz iść na piwo. Jeśli chcesz, możemy teraz iść na piwo. Jeśli chcesz, możemy teraz iść na piwo.
Jeśli chcesz, możemy teraz iść na piwo.
너의 와이프는 어디에 가?
Gdzie idzie twoja żona? Gdzie idzie twoja żona? Gdzie idzie twoja żona?
Gdzie idzie twoja żona?
내 와이프는 장을 보러 가.
Moja żona idzie na zakupy. Moja żona idzie na zakupy. Moja żona idzie na zakupy.
Moja żona idzie na zakupy.
우리는 왜 파티에 안 가?
Dlaczego nie idziemy na imprezę? Dlaczego nie idziemy na imprezę? Dlaczego nie idziemy na imprezę?
Dlaczego nie idziemy na imprezę?
갈 생각이 없어.
Bo nie mamy ochoty iść. Bo nie mamy ochoty iść. Bo nie mamy ochoty iść.
Bo nie mam ochoty iść.
우리 언제 수영장에 가?
Kiedy pójdziemy na basen? Kiedy pójdziemy na basen? Kiedy pójdziemy na basen?
Kiedy pójdziemy na basen?
오늘은 기운이 없어서 너 혼자 다녀와.
Ja dziś nie mam siły. Idź sam. Ja dziś nie mam siły. Idź sam. Ja dziś nie mam siły. Idź sam.
Ja dziś nie mam siły. Idź sam.